Witajcie, moi drodzy, lato w pełni, ładna pogoda, oczywiście nie w Irlandii, za oknem, czyli sezon grillowy. Dzisiaj zajmiemy się tym, a dokładnie mięsem. Mam tutaj przygotowane 650 gram karkówki i 650 gram mięsa z żeberek, ale bez kości. Zainteresowani, <laughs> zapraszam do mojej kuchni. Troszeczkę inna sceneria, ze względu na to, że kuchenkę mam zajętą, robię własny kompot z własnych czereśni, a tutaj mam 650 gram, tak jak mówiłem, mięsa od żeberek bez kości, 650 gram karkóweczki, dwie konkretne łyżki musztardy. Nie musi być aż bardzo ostra, bo ostrość damy od pieprzu oraz od ostrej papryki. Będę potrzebował również 4 łyżki oleju, dwie łyżki sosu sojowego, dwie łyżeczki, takie w miarę duże, dwie łyżeczki słodkiej papryki, cztery ząbki czosnku, takiego konkretnie dużego, moje są takie małe prypecie, więc będzie ich trochę więcej. Płaska łyżeczka gochujang. Jeżeli nie macie gochujang, śmiało możecie dać ostrą paprykę, wtedy dajcie płaską łyżeczkę. Tutaj mam dwie łyżeczki ziół prowansalskich, drobno mielony pieprz czarny w ilości płaskiej łyżeczki, pół łyżeczki ziela angielskiego zmielonego oraz łyżeczka soli. W większej misce starłem już czosnek na drobnych oczkach warzywnych i dodaję wszystkie, dokładnie wszystkie składniki marynaty i dokładnie później to wszystko mieszam. Zrobimy tak, żeby nie brudzić łyżki dwa razy. Najpierw wleję olej. A następnie dodam pozostałe składniki. Marynata jest już gotowa. Delikatnie odgarniam na bok miski i daję poszczególne mięsa.
Jak widzicie, mięsko jest w całości pokryte marynatą. I takie coś zostawiam w lodówce na co najmniej 12 godzin, a najlepiej jest zostawić na 24 godziny. Mięsko wygląda w ten sposób. Grill jest rozgrzany na maksimum. Jest pewna zasada, przez pierwsze 10 minut należy rozgrzać konkretnie grill i dokładnie szybciutko opiec mięsko na jednej i na drugiej stronie, a później można temperaturę zmniejszyć do połowy i dusić, może nie tyle dusić, grillować przez 20-25 minut. Samson pilnuje posiadłości, a grill dzisiejszy sponsoruje Słoneczko. Zapach roznosi się niesamowity. Oczywiście o wiele lepiej by smakowało i o wiele inaczej by pachniało, gdyby to był grill węglowy, ale ten grill elektryczny naprawdę idealnie nam się sprawdza. Pierwsza partia już jest gotowa. Mięsko wygląda w ten sposób. Ładnie przypieczone i mam nadzieję, że soczyste. No i test smaku chyba to jest najważniejsze. Tutaj mam pokrojoną karkóweczkę, tutaj mięsko od żeberek próbujemy. Mięsko od żeberek wygląda tak. Pamiętajcie, że mięso od żeberek jest lekko twardawe, nie tak jak mięso z karkóweczki, ale teraz próbujemy karkówę. Tak wygląda po przekrojeniu.
Bombowe. Naprawdę spróbujcie zrobić tą marynatę. Jest delikatnie ostrawa. Jest to mój wymysł. Jest delikatnie ostrawa, delikatnie słona, a smaki się ładnie balansują. Sezon grillowy, więc róbcie. A ja się z wami dzisiaj żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.